pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start. pięćdziesiąt, lewy dwa, objazd ronda, prawy dwa, do lewy dwa, prawy sześć, trzysta, prawy cztery plus, do lewy cztery plus, pięćdziesiąt, szykana od lewej, szykana od lewej, lewy sześć, pięćdziesiąt, lewy cztery, lewą, lewą, do prawy jeden, do lewy jeden z uwagą, sto pięćdziesiąt, trzymaj prawą, lewy cztery, osiemdziesiąt, lewy dwa, sto, prawy dwa plus, sto pięćdziesiąt, lewy dwa plus przed budynek, sto pięćdziesiąt, prawy trzy, osiemdziesiąt, prawy dwa plus, szeroko wyjście, osiemdziesiąt, prawy dwa, sto dwadzieścia, lewy dwa plus nawrót, sto, prawy trzy z uwagą, osiemdziesiąt, prawy sześć, dwieście, lewy dwa plus śmiało, sto, prawy cztery, prawy cztery, do lewy cztery, osiemdziesiąt, lewy dwa do prawy dwa nie ciąć, trzysta, lewy dwa minus, rondo, lewy dwa minus, do prawy jeden, sto, prawy dwa, osiemdziesiąt, lewy dwa nie ciąć, nie ciąć, do prawy dwa, sto, prawy sześć, do lewy sześć prostuj dnem, jeszcze, jeszcze, cudownie.